Witam wszystkich, Pardi z tej strony. Dalej, jak widzicie, jestem na wakacjach i powiem Wam szczerze, że i tutaj nawet nie mogę mieć spokoju. Sprawa dotyczy osób próbujących się skontaktować ze mną, czy znalezienia mnie gdziekolwiek. Sprawa dotyczy tego, że wpisujecie w internecie Pardi Mercedes i wychodzi Wam po prawej stronie, tam w Google, czy tam gdzieś w innym miejscu, jakaś firma znajdująca się na ulicy Gromadzkiej. Mówię to dlatego, że dostaję coraz więcej komunikatów, telefonów od klientów, potencjalnych klientów, którzy dzwonią do mnie i czują się dziwnie, po prostu dzwoniąc o wyjaśnienie, że wpisując Pardi Mercedes znajdują właśnie jakąś tam firmę, dzwonią tam i osoby, które odbierają ten telefon, mówią, że tak, tak, nagrywamy filmy na internecie, to tamto, siam, to jest taka osoba w ogóle, albo pracowała kiedyś u nas, teraz nie pracuje, ale mamy z nią kontakt, czy coś tam. Powiem szczerze, że jest to naprawdę niewymyślone przeze mnie jakieś tam takie teksty, tylko takie coś się naprawdę zdarza. Dzwonią do mnie osoby, które przyjeżdżają. Teraz właśnie ostatnio miałem telefon od klienta, który 270 km przyjechał pod warsztat na Gromadzkiej i zapytawszy się o mnie, czy mogą się ze mną zobaczyć, po prostu powiedzieli, że ja tutaj nie pracuję, tutaj mnie nie ma i sytuacja głupia. Powiedział, że wraca na miejsce, nie będzie tego samochodu tu naprawiał, umówimy się kiedy indziej i przyjedzie jeszcze raz w okolice Krakowa do mnie. Więc chcę nagrać taki filmik, bo troszeczkę jest to nie w porządku. Pełno firm, z tego co wiem, nie tylko właśnie Gromadzka, tylko inne firmy próbują się podszywać pode mnie, mówiąc, że tak, Łukasz pracował lub pracuje, lub przyjdzie tam kiedyś, lub różne inne takie rzeczy. Powiem, że chcę się za to właśnie zabrać, po powrocie z wakacji otworzyć stronę internetową, podać oficjalnie numer telefonu, adres, żebyście w końcu nie błądzili do mnie, żebyście mogli mnie jakoś znaleźć i mieć pewność, że ja to ja i naprawdę tam, gdzie usługę tam, gdzie przyjedziecie, to po prostu mnie spotkacie. I tylko wstępnie Wam chciałem teraz tylko powiedzieć tak, że nie ma możliwości, że jak podjedziecie do jakiegokolwiek serwisu, gdziekolwiek chcecie, to tego i będziecie mieć informację, że tak, Pardi tu jest, był, robił, pracował, czy cokolwiek. Po prostu tylko Wam powiem, że musicie mnie widzieć. Jak mnie zobaczycie, to wiadomo, że tak, to ja jestem tutaj, tu pracuję, tutaj jestem i wykonuję usługi, a nie na zasadzie, że był, przyjedzie, pracował, znajdował się, bo to jakoś tak nie wygląda za bardzo. Osoba, która umawia się do mnie na wizytę, naprawia samochód, ja naprawiam ten samochód w 100%, zawsze jestem przy każdej naprawie, także nie ma opcji, że przyjedziecie i chyba, że na przykład może chwilowo mnie nie być, to tam powie, to auto proszę zaczekać, Pardi przyjedzie za chwilę, czy cokolwiek, nie? A nie na takiej zasadzie, że auto zostawiacie, że Pardi i idziecie gdzieś, mówicie, że Pardi wróci tam za jakiś czas, przyjdzie za godzinę, nie wiem, pod wieczór, czy cokolwiek, bo tak nigdy to nie wygląda. Zawsze muszę być i Naprawiać wasz samochód. Także taką przestrogę na przyszłość, tak jak mówię, wrócę z wakacji, chcę się grubo za to zabrać, wszystkich was poinformować co i jak, żeby to miało ręce i nogi. Także za jakieś tam niedogodności związane z jakimiś pomyłkami, czy o, naprawdę was przepraszam, że nie mam jakiejś oficjalnej strony takiej, że można przeczytać, dowiedzieć się numeru, adresu, ale tak jak mówię, będę się starał i po wakacjach mocno nad tym pracował, żeby to wszystko już mniej więcej wyprostować, żeby było tak jak trzeba. Także trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć, cześć.